Pokaniewo, Bronowo, Plutycze. Kto z nas nie zna tych miejscowości i rolników w nich mieszkających? W tym pierwszym u Moniki i Tomka niecodzienna sytuacja, mianowicie Tomek zabierze w wyjątkowy lot Monikę, a żeby urozmaicić tą i tak niecodzienną sytuację, z powietrza będzie można zobaczyć wielki napis Monika. W Bronowie również niecodzienna wyprawa, jednak gospodarz Jarek nie zabierze Agnieszki w przestworza, a sam uda się pod ziemię przez nietypowy spacer do studni. W kolejną już niedzielę z rzędu odwiedzimy gospodarstwo w Plutyczach, gdzie gospodarz Andrzej powie dobrze znane nam z własnego doświadczenia słowa, jak tu nie kochać dzieci, kiedy jest się ich ojcem chrzestnym. A co jeszcze zobaczymy, to pokaże trzydziesta trzecia odsłona, emitowana jak co tydzień premierowo w FokusTV o dwudziestej w niedzielę. W tym odcinku to tyle, dzięki i słyszymy się w kolejnym.